Nierówność wielomianowa. Nierówność wielomianowa. Tutaj są przykłady. Pierwsze co robisz, to rozkładasz te wielomiany na czynniki. Tak, żeby wyglądały te wielomiany tak jak jest przedstawione na tym przykładzie. Ponieważ jeśli wielomian jest rozłożony tak jak tutaj jest, łatwo jest w takiej postaci odczytać pierwiastki. W jaki sposób z takiej postaci odczytać pierwiastki? Możesz poczytać sobie tutaj. Następnie, jak masz pierwiastki, odczytujesz ich krotność. W jaki sposób to odczytać jest tutaj napisane. Mamy pierwiastki, mamy ich krotność, zaznaczamy te pierwiastki na osi x. Następnie rysujesz wykres. Rysując wykres, zanim zaczniesz rysować wykres, pamiętaj, żeby w tych nawiasach przy x-ach były liczby dodatnie, bo wtedy można posłużyć się tym schematem. W jaki sposób rysujemy ten wykres? Jeżeli tu na początku jest liczba dodatnia, zaczynasz od góry rysować wykres. Jeżeli tu na początku jest liczba ujemna, zaczynasz rysować od dołu wykres, spod osi x. No i zaczynasz rysować wykres i ten wykres przecina oś x albo się od niej odbija, a to zależy od krotności pierwiastków. Jeżeli ta krotność jest nieparzysta, to wykres przecina oś x w pierwiastku. Przecina to znaczy, że przechodzi na drugą stronę osi x. Jeżeli jest krotność parzysta, to wykres jak gdyby się odbija od osi x w tym pierwiastku. Następnie, jak już mamy wykres, to zaznaczamy odpowiednią część wykresu. Jeżeli znak nierówności jest taki, tak jak na takim przykładzie, to znaczy, że to wyrażenie ma być mniejsze od zera, czyli interesują nas wartości ujemne, dlatego zaznaczasz część wykresu pod osią x. Jeżeli znaki nierówności są takie, tak jak w tym przykładzie, to znaczy, że to wyrażenie jest większe od zera, czyli interesują nas wartości dodatnie, czyli zaznaczasz część wykresu nad osią x. No to już masz zaznaczoną odpowiednią część wykresu. To teraz dla takich znaków nierówności w pierwiastkach rysujesz kółko zamalowane, co oznacza, że po prostu te pierwiastki wejdą do rozwiązania. A jeśli znaki nierówności są takie, to zaznaczasz kółko otwarte, co oznacza, że te pierwiastki nie wejdą do rozwiązania. Następnie dla zaznaczonej części wykresu, dla pogrubionej części wykresu, zaznaczasz przedziały lub sumę przedziałów. Tam, gdzie jest część pogrubiona, tam jest, zaznaczasz przedział, co oznacza, że tam jest rozwiązanie. No i piszesz rozwiązanie jako przedział lub sumę przedziałów.